Gratuluję, Shepard. Gety były pewne, że to Salarianie stanowili prawdziwe zagrożenie. Prawie doskonały plan. Oczywiście to nic nie zmieni. Nie mogę pozwolić ci zniszczyć tego, co tutaj zrobiłem. Zupełnie nie rozumiesz, o co toczy się gra.
Suweren zniszczył Protea. Co tu więcej do rozumienia?
Znasz wizję, Shepard. Znasz żniwiarzy. Ich nie można powstrzymać. Nie walcz. Nie poświęcaj wszystkiego w imię małych wolności. Proteanie próbowali walczyć i zostali całkowicie zniszczeni. Miliardy zginęły. A co jeśli by się poddali? Czy Proteanie wciąż by istnieli? Czy poddaństwo nie jest lepsze niż śmierć?
Naprawdę wierzysz, że żniwiarze zostawią nas przy życiu?
Już rozumiesz, dlaczego nigdy nie rozmawiałem o tym z Radą. My, istoty organiczne, kierujemy się emocjami. Będziemy walczyć, nawet jeśli wiemy, że nie możemy wygrać. Jednak współpracując ze żniwiarzami, pomyśl, ile istnień można ocalić. Kiedy to zrozumiałem, przyłączyłem się do suwerena. Oczywiście miałem wątpliwości i nadzieję, że ten kompleks będzie mógł mnie ochronić.
Niczym się nie różnisz od jego innych sługusów. Jesteś narzędziem. Niedługo staniesz się bezużyteczny.
Badałem skutki indoktrynacji. Im bardziej suweren kontroluje ofiarę, tym staje się dla niego mniej użyteczna. W tym leży moje ocalenie. Suweren potrzebuje mnie, bym znalazł kanał. Mój umysł wciąż należy do mnie, przynajmniej na razie. Nie pozwolę jednak, by zmienił mnie w sługę. Jestem jego sprzymierzeńcem.
Suweren tobą manipuluje. Nie możesz się oprzeć. Już jesteś pod jego władzą.
Nie! Suweren mnie potrzebuje. Oszczędzi mnie, jeśli znajdę kanał. To moja jedyna nadzieja.
Jesteś widmem. Przysięgałeś bronić galaktykę. Złamałeś tę przysięgę, próbując ocalić skórę.
Nie robię tego dla siebie, nie rozumiesz? Suweren wygra. To nieuniknione. Tylko mój plan daje jakiekolwiek szanse. Negocjuję warunki przymierza ze żniwiarzami, pomiędzy istotami organicznymi a maszynami. W ten sposób uratuję więcej istnień niż ktokolwiek inny. A ty próbujesz mnie powstrzymać i za to zginiesz.
Trzymać się!